Cześć, witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj akwarium duże. O nim sobie króciutko, mam nadzieję, pogadamy, co tu się wydarzyło, co tu się porobiło, a co się nie porobiło. Na początek zacznę od sinicy, którą się Wam jakiś czas temu pochwaliłem na zdjęciu z zapytaniem, czy to aby nie sinica. Wiele osób mi potwierdziło moje podejrzenia, tak, to była sinica. Ja na tę sinicę, no oczywiście tam była sugestia, żeby też użyć wody utlenionej, bo to jest tam, wiecie, zaraz, bo to sinica to bakterie, więc woda utleniona ubije te bakterie. Ja oczywiście wstrzykiwałem wodę utlenioną w podłoże, aby zabić tą sinicę, która tam właśnie przy szybie jest, którą widzicie. Ona już sobie pobumiera, ona jeszcze jest taka niebiesko-zielona, ale sobie pobumiera, ale co na ten czarny żwirek, prawda? Na tą sinicę, która wylazła. Wylazła z tego podłoża. No i powiem Wam, że ja zastosowałem taki oto preparat, tak, który w moim przypadku słabo działał, bądź nawet powiem, że nie zadziałał, stosowany według zaleceń producenta, a więc dawki producenta przez okres czasu, nie podmieniać tam potem wody przez dwa tygodnie, ile dobrze pamiętam, nie podziałało. Dlatego postanowiłem kolejne dwa tygodnie zrobić nieco inaczej. Ja mianowicie zwiększyłem dawkę o pięćdziesiąt procent, czyli podawałem sto pięćdziesiąt procent dawki, którą zalecał producent. Podawałem tę dawkę przez dziesięć dni. Oczywiście przez dwa tygodnie przez ten czas nie podawałem, nie podmieniałem wody. W połączeniu ze wstrzykiwaniem wody utlenionej w podłoże, myślę, że to pomogło. Odmuliłem troszeczkę podłoże, ruszyłem ten, ten zczerniały żwir, tak, na którym przypuszczam, że już była martwa sinica po podaniu tego środka w zwiększonych dawkach. I tu od razu powiem, że nie namawiam Was do stosowania jakiejkolwiek chemii w wersji przedawkowanej. Robicie to na własną odpowiedzialność. Ja mówię o tym, co ja robiłem w swoim akwarium i absolutnie nie namawiam do tego, aby robić to samo. Więc ta martwa sinica, czarna, mam nadzieję, że martwa sinica, została przeze mnie no, zebrana. To podłoże w tych miejscach, gdzie było czarno, zostało odmulone. No i jakoś tak to się trzyma, nic się, ten kolor się na razie nie zmienia, żwir w tym miejscu, tych miejscach jest jasny, nie czernieje, więc myślę, że ten środek w połączeniu z wodą utlenioną coś tam pomógł. Ale jeszcze będę wstrzykiwał odrobinę wody utlenionej w podłoże, aby przy tej przedniej szybie przede wszystkim, bo tu jest tego najwięcej, aby resztki tej sinicy, która tam w tym podłożu sobie siedzi, po prostu ubić. Co dalej? Musiałem z bólem serca, ale musiałem pozbyć się nurzańców.
Słuchajcie, znowu szalały, znowu przyrastały w takich ilościach, że no, w tym prawym rogu tam z tyłu to już było tak gęsto, że tam woda miała problem, żeby przepłynąć, więc no, zdecydowałem się, że jednak tego nurzańca się pozbędę mimo wszystko, mimo że bardzo lubię i, i po prostu posadzę tam coś innego. Poluję, szczerze powiedziawszy, na lotosa tygrysiego zielonego. Zobaczymy, czy uda mi się go kupić, czy nie. Tam na razie posadziłem sobie coś innego, żeby nie było tam łyso, to szybko wyrośnie do góry, więc to roślina, której nazwy nie pamiętam jak zwykle. Natomiast kiedy znajdę, uda mi się kupić lotosa zielonego, no wtedy tam e, zrobię podmianę tego, co tam rośnie, na tego lotosa zielonego i będę e, przeszczęśliwy. Widzicie, Staurogyne repens stworzyła no, dosyć pokaźne kępy. E, Nie wiem, czy to ciąć, czy tego nie ciąć, nie wiem, co z tym robić, czy to tako jak kosiarką pojechać i zostawić, niech to odrośnie, czy... No nie wiem, bladego pojęcia nie mam, co z tą rośliną zrobić. Przerzedziłem troszeczkę też, znowu chyba, przerzedziłem znowu alternaterę Nike Mini, bo rosła bardzo taka no bujnie. Aczkolwiek ostatnimi czasy coś jej się stało i niektóre liście, te starsze liście przede wszystkim, e, zmieniają kolor na taki pomarańczowy. Reszta liści jest ok, są czerwone, tak. Glonka trochę łapią. To jest chyba taki już urok tej, tej alternatery. Natomiast stare liście, nie wszystkie i nie, nie wszystkich egzemplarzy, ale zmieniają kolor na pomarańczowy, po czym łapią glonka, potem oczywiście liść gnije, trzeba go usuwać. Mam tu jeszcze chyba dwa takie czy trzy widzę, gdzie taki zabieg trzeba wykonać. Obrócę troszeczkę Wam tę kamerę, żeby widać było troszeczkę może więcej, chociaż nie, lepiej oddalić może. No niewiele to zmienia, no ale dobra, niech tak będzie. Więc z tą alternaterą to tam coś jej nie, nie przypasiło, ale myślę, że ona się unormuje. Wyciąłem znowu sporo Ludwigii Palustris, nie, Ludwigii Repens, Rubin. Podciąłem troszeczkę, czy przerzedziłem raczej, bo kilkanaście łodyg było bardzo wysokich, bardzo długich i układło się na tafli wody, jeśli chodzi o rotalę okrągolistną. Rotala chra, no próbuje, znaczy chce, z tego co widzę, chce rosnąć do góry. Ona się nie wybarwia, ja tutaj nie wybarwiam roślin, nie pruję w nich światłem jak we wściekłym high-techu, po prostu ona jest pomarańczowa teraz, tak? No i fajnie, niech se taka będzie. Mnie to tam nie przeszkadza. Dojdzie jeszcze może troszeczkę wyżej do tafli wody, to bliżej światła, to się może na czerwono wybarwi. Amania Gold póki co słabo, stagnacja taka lekka, coś tam puszcza, jakieś listki, ale rośnie bardzo wolno.
Rotala Walici z kolei z czterech marnych sadzonek, jakie posadziłem w tym akwarium, w tej chwili mam koło, nie wiem, chyba czternastu pędów, ale wyglądają one, no, także nie ma o czym mówić póki co na razie. Przypuszczalnie zbyt twarda woda, bo tam czytałem, że Walici nie, nie lubi takiej twardej wody i tak dalej, chociaż inni mówią, że ona sobie świetnie w twardej wodzie też u nich radzi w akwariach, no nie wiem. W każdym razie, w każdym razie u mnie to jest tak trochę cienko wygląda ta, ta Walici. Rośnie, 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 szczyt ma fajny, nagle szczyt zamiera, puszcza sobie łodyga, strzały boczne. No nie wiem, nie wiem jak to, jak tutaj. Inne rośliny jakoś tak nie mają problemu ze stożkiem wzrostu. Ta Walici bardzo kaprysi, bardzo jej coś ciągle nie, nie pasuje. Pogostemon również zatrzymał troszeczkę swój wzrost, mimo że szedł fajnie przed tym takim miesiąc temu prze, przemeblowaniem. Szedł fajnie, teraz coś tam od około miesiąca no marudzi. Marudzi, nie chce mu się za bardzo rosnąć, aczkolwiek przyrost jakieś tam ma, ale to są takie marne przyrosty, wiecie, po kurczę pół centymetra na dwa tygodnie może, no to, to żaden przyrost, nie? E, więc tak to wygląda. No mikrozorium fajnie, nic się nie, nie gnije. E, Anubias nałapał trochę zielonych kropek e, i tylko on, nie wiem dlaczego. Ciekawa przypadłość, znaczy przypadłość, może ciekawy przypadek z żabienicą, którą tu widzicie po prawej stronie, a obok której, czy przed nią zaraz rośnie kryptokoryna. Kryptokoryna już ma naprawdę słuszne rozmiary. Natomiast żabienica przez jakiś czas no, marniała. W starych liściach wręcz pojawiały się dziury, mimo że potasu jest tutaj między piętnaście a dwadzieścia. Pojawiały się dziury. I wiem, że żabienica, podobnie jak kryptokoryna, bardzo lubią um, żyzne podłoże. Natomiast też widziałem na jednym z filmów, chyba u Aleksa, e, gdzie e, on mówił, że kryptokoryny potrafią najzwyczajniej w świecie zarżnąć żabienicę, ponieważ jeżeli jest ich na przykład dużo, jeżeli kryptokoryny są w przewadze. U mnie tak nie jest, no tam jest jedna duża kryptokoryna, która rośnie w bezpośrednim sąsiedztwie żabienicy, a mimo to żabienica ta przestała rosnąć, wręcz zaczęła marnieć. Ja wycinałem co tydzień trzy cztery takie mocno zniszczone liście. Wiecie co, poszedłem do sklepu, zapytałem pana, czy wie dlaczego, pomimo że to może nie wiem, czy wie, ale czy ma jakiś sposób na to, żeby tej, tej, tej żabienicy troszeczkę pomóc. Powiedziałem, w czym problem. On mówi, że No może być to problem właśnie tego, że to jest żwir, to jest może jeszcze nie jest taki żyzny ten żwir się tam nie zrobił, może tam i po prostu czegoś w tym podłożu bardzo dużo rzeczy brakuje. I zasugerował, że trzeba by je, tą kryptokorynę, czy tam tą żabienicę można by ją wspomóc jakoś, podając pigułę pod korzenie. I sprzedał mi, czy zaproponował mi, żebym kupił sobie właśnie te piguły z firmy Seachem. Powiedział, że one są bardzo dobre, że ludzie to kupują, bardzo sobie chwalą efekty po podaniu tej piguły pod korzenie. No i powiem, że nie kłamał, bo efekty po podaniu piguły no, są niesamowite. Ja tą pigułę wcisnąłem, nie wiem, dwa, trzy tygodnie temu może. Powiem Wam, że nowe liście, no wypuszcza żabienica, wypuszcza liście jeden po drugim. Naprawdę, jeden po drugim. Jeden dobrze nie wyrośnie, nie, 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 nie rozwinie się, wiecie, do takich normalnych rozmiarów, a już idą w kolejce dwa kolejne. No, jest rewelacja. I ta żabienica w tej chwili, no w ciągu ostatnich może dwóch, trzech tygodni mam już sześć nowych liści, które wyglądają naprawdę świetnie. Więc ta piguła naprawdę zrobiła robotę. Ja tam wcisnąłem tylko jedną i może dlatego też, że tam wcisnąłem pod tą żabienicę tą pigułę, to i kryptokoryna na tym skorzystała, bo jej liście również nabierają no, takich słuszniejszych rozmiarów. Więc generalnie z akwarium jestem, jestem bardzo zadowolony z tego, jak idzie. Troszeczkę krasnorostów tu jest, ale one mi nie przeszkadzają, strasznie w oczy się nie rzucają, chyba że do akwarium podejdę na odległość mniejszą niż metr. Wtedy zaczynam je zauważać. Z dwóch czy trzech metrów, jak siedzę przed akwarium. Nic się e, złego, e, jeśli chodzi o odbiór tego zbiornika, e, u mnie nie dzieje. E, słowo o lotosie czerwonym. E, ostatnio do sklepu oddałem chyba, nie wiem, z sześć sadzonek, które ten lotos wyprodukował. E, to było może niecałe dwa tygodnie temu. W tej chwili widzę, że lotos już ma wyprodukowane cztery sadzonki. Policzyłem sobie przed nagraniem. I trzy kolejne pędy z kłącza wychodzą. Na końcu tych kłączy również będą nowe sadzonki, więc, a on, dodam, że również ma tą sichemowską pigułę pod korzeniami, więc ta pigułka naprawdę bardzo pomaga, bardzo. Liście bardzo szybko idą do góry, tam z tyłu widzicie po lewej stronie, no już są dwa, które niemalże są przy, przy tafli wody, a jeszcze dwa tygodnie temu były mniej więcej, no, w połowie wysokości akwarium i nic nie wskazywało na to, że będą chciały iść wyżej. Więc pigułę wsadziłem i poszła sobie Również i liście lotosa poszły do góry. Widać, ta roślina po prostu złapała jakieś takie ciekawsze kolory, chętniej rośnie. Generalnie wszystko mi tu fajnie rośnie, ale po podaniu tych piguł to, co stało w miejscu, to, co szło słabo, nagle zaczęło iść do góry i, i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Smutna wiadomość jest taka, że jak Wam pokazywałem ostatnio tam na krótkim filmiku, że moja samica krasnopręga ma maluchy, no niestety te maluchy nie dotrwały. W tym akwarium jest tylu amatorów sushi, że no niestety myślę, że ona nie miała szans, żeby tego swojego przedszkola upilnować. No ale już tam samiec zaczyna znowu do niej podchody robić, więc kolejne tarło w drodze. Myślę, że, że może, mam nadzieję przynajmniej, że w następnym tarle też już coś się uchowa. Tym bardziej, że ja w międzyczasie odławiam po troszeczkę mieczyków i oddaję do sklepu, który chętnie przyjmuje takie dorosłe osobniki, ponieważ no, ostatnimi czasy tutaj koło mnie nad Fajta kobieta mówiła, że no, z mieczykami jest jakiś problem i z molinezjami, po prostu oni dłuższego czasu nie dostają, a sprzedają to, co klienci im przynoszą. Więc no, przyjęła te, te moje mieczyki bardzo chętnie. Molki zostaną, mieczyki wylecą, chociaż nie tak łatwo jest je złapać, ale zobaczymy. Miało być krótko, sorry, zająłem troszeczkę więcej czasu, za co bardzo przepraszam. Tyle w tym filmie, tyle jeśli chodzi o aktualizację tego zbiornika. Jak to będzie szło dalej, zobaczymy. Mam nadzieję, że te moje problemy z tymi roślinami, które do tej pory były, no, te piguły przynajmniej rozwiązały poniekąd część problemów. Jeszcze chciałbym bardzo, żeby ta waliczy troszeczkę tutaj no, zaczęła lepiej wyglądać i się troszeczkę no, tutaj ruszyła, bo pamiętam w Polsce dawno temu, kiedy miałem tą rotalę waliczy, ja pamiętam, że jakieś tam ślimory miałem w tym, jakieś większe, które mi tą, chyba ślimaki mi jakieś tam ogryzły tą waliczy, skonsumowały dosyć mocno, ale igiełki tej waliczy były naprawdę długie, fajne, takie po ponad centymetr długości, ona była taka dobra, gęsta. No tutaj to jest taka miernota, wiecie. W pięćdziesiątce czwórce ta waliczy w ogóle obumarła, tam sobie totalnie nie poradziła. Tutaj jest inaczej, no tu próbuję coś walczyć, więc zobaczymy, co to będzie dalej. Tyle. Dzięki serdeczne i zapraszam na następny raz. Nie wiem kiedy. Robię co mogę. Staram się zorganizować jakoś czas, żeby też i od czasu do czasu coś wrzucić, no ale ostatnimi czasy, szczególnie ten styczeń jest taki, początek roku u mnie w pracy jest taki no, dosyć intensywny i po prostu nie za bardzo mam czas albo później siły, żeby się za to nagrywanie dobrać. Tyle. Jeszcze raz dzięki serdeczne i do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.